W poniedziałki, środy i piątki od godziny dziewiątej piętnaście temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. W każdy poniedziałek, środę i piątek od godziny dziewiątej piętnaście temat dla reportera.
I rozpoczynamy dzisiejszy temat dla reportera. W studiu ze mną nie ma dziś nikogo, jestem sam, samiutki jak palec. I to ja będę dzisiaj was, drodzy słuchacze, czekał na wasze, drodzy słuchacze, telefony. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście, pod ten numer możecie do nas dzwonić. Pod tym numerem czekam na wasze telefony przez najbliższe piętnaście minut do godziny dziewiątej trzydzieści. Jeśli ktoś miałby jakiś temat, to proszę śmiało, nie ma tutaj najmniejszego problemu. Jak się okazuje, Leszek Wspaniały mnie słucha, bardzo, bardzo się cieszę. Pozdrawiam przy okazji Leszka, więc Leszek też pewnie notuje tematy. Drodzy słuchacze, siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście, proszę dzwonić, nie krępować się. Ostatnio temat zdominowały działki, między innymi włamania na działki. O tych działkach też między innymi piszemy na naszym portalu miedziowe kropka p l. Zresztą na portalu miedziowe kropka p l tematy dla reportera również się znajdują. A teraz czekam na telefony do dziewiątej trzydzieści. Proszę dzwonić siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Dopóki telefonów nie ma, no to trochę muzyczki pogramy. Jak tylko telefon się pojawi, to oczywiście odbieram i na antenie sobie rozmawiamy na to, co was denerwuje, na to, co was irytuje, na to, co zobaczyliście, chcielibyście zmienić, na to, co widzicie i może coś da się z tym zrobić w jakikolwiek sposób, albo na przykład chcecie komuś podziękować. Także dzwońcie siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście, jeszcze czternaście minut tematu dla reportera.
Dzień dobry.
O, udało się.
No, udało się. Chciałem się dowiedzieć, czy możecie się zająć taką sprawą. Chodzi mi o ten kawałek drogi przy tym złomowisku Jurasa.
Hmm, przy Portowej.
Juras, tam jest na Portowej.
Mhm.
No tam są takie dziurki, teraz się bardziej wyrobiły od tych samochodów. Kto się powinien zająć tym remontem, taką naprawą tych dróg? No bo tam, tam często jeżdżę i no zawieszenie dostaję, jak to się mówi, za swoje, nie? Chodzi o, o no te, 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 te wy, wy, tego, no, wyboje, no te dziury powstałe.
Mhm, dobra, dobra, mam zapisane w takim razie. Droga przy złomowisku przy ulicy Portowej. Dobrze, zapisane.
No tam od tej, od, ten kawałek od tego, tego e, tej, no, sali tej bankietowej.
Od wiaduktu. A, od sali bankietowej tam w kierunku już starego basenu.
W kierunku, tak, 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 tak.
Dobra, to już mamy zapisane.
Właśnie na no, odcinek ten, ten od tej sali bankietowej do tego złomowiska.
Dobra, to mamy zapisane, w takim razie dowiemy się. Co i jak.
Dziękuję. Do widzenia.
Dziękuję bardzo, do widzenia. Mm, dobra, czyli droga dojazdowa między innymi do azylu, tak jak tutaj Leszek mi uzupełnia wiadomość. No fajnie, fajnie, że w dzisiejszych czasach można tak zdalnie popracować. Także droga przy złomowisku e, przy ulicy Portowej, czyli droga dojazdowa między innymi do azylu mm, Stowarzyszenia mm, Amicus. E, odbieramy e, kolejny telefon. Witam, dzień dobry.
Witam, dzień dobry. Ja mam takie pytanko. Czy można zrobić coś, ja dzwonię z ulicy Żarkowskiej, czy można zrobić coś, żeby założyć próg zwalniający od torów do tam w stronę pierwszego Piastowa? Bo tam tak zapierdzielają autami, to się w głowie nie mieści.
Tam na tym łuczku? Mówię tam na tym łuku?
Wie pan co, jak jest Żarkowska od Rudnowskiej na pierwszy Piastów, przejazd kolejowy cukrowni.
Mhm. Tak, tak. Ale już za przejazdem czy przed przejazdem?
Wie pan co? Od Rudnowskiej, tak, jest sklepik, są tory i już za przejazdem, właśnie za tymi torami, tak, między torami a Piastowem.
Mhm. Tak. Czyli za przejazdem. Czyli tam, tam gdzieś... Dobra, między torami a Piastowem.
Bo tam, bo tam naprawdę tak lecą, człowiek myślał, że to przy torach to, to będą jakoś wolniej jeździć, ale to idą jak strzała. Kiedyś tam jeszcze policjanci stali tam przy wjeździe tam do tej, do tej, do tej, do tej fabryki.
Mhm.
No a teraz tych policjantów to nie widziałem już, nie wiem, pół roku ich tam nie widziałem, a tam latają jak oszołomy.
Mhm. No dobrze, to dowiemy się, czy można coś tam w ogóle zrobić. Czy to próg akurat zwalniający, czy coś innego.
Mówię, no po osiedlach jeżdżę trochę i, i no, na parkingach są progi zwalniające, które tak naprawdę, no nie wiem, czy mają sens, gdzie tam naprawdę już na tych parkingach powoli się jeździ, a tutaj, no mówię, śmigają tak, że, że to nieporozumienie, te chodniczki wąskie są tam, a, a mówię, no strach dziecko wypuścić gdzieś do sklepu czy coś, bo to mówię, lecą jak strzała.
Mhm. Dobra, do, zapisane w takim razie. Bardzo dziękuję za ten telefon. Jak się tylko czegoś dowiemy, to na pewno poinformujemy pana.
Super, dziękuję, pozdrawiam.
Zresztą tak samo jak i pozostałych słuchaczy albo za pośrednictwem mm, radia, albo za pośrednictwem portalu miedziowe kropka p l. Bardzo dziękujemy, pozdrawiamy i czekamy na kolejny telefon w związku z tym, że trwa temat dla reportera i czekam pod telefonem siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Jeszcze przez najbliższe siedem minut do dziewiątej trzydzieści jak najbardziej możecie pod ten numer telefonu dzwonić. I właśnie w tym momencie odbieram kolejny telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Ja to w sumie dzwonię taką sprawą i, i prośbą.
Zagubiłem wczoraj telefon, e, przepraszam, zagubiłem wczoraj portfel męski z dowodem osobistym, z kartą bankomatową, z dokumentami, w sumie gotówką.
Mhm.
Chodzi mi o odzyskanie dokumentów. To dla mnie bardzo ważna rzecz. No, gotówkę, rzekam się na, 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 znale- na znalazcę tego portfela.
Mhm. A proszę powiedzieć, gdzie pan, jeszcze jakby pan powiedział, gdzie pan ten portfel zgubił?
No bardzo bym prosił, tak? Znaczy, zgubiłem go na pewno gdzieś w okolicach y, y, kościoła przy, na Piastowie Drugim lub ewentualnie ulica Wita Stwosza.
Mhm.
Bo tylko tam byłem w tych miejscach wczoraj. To były godziny poranne.
Dobra.
Czarny, taki skórzany męski portfel z dokumentami.
Mhm. No to w takim wypadku, jak już pan się do nas dodzwonił, to pewnie będzie chciał pan, żeby ktoś się do pana dodzwonił, to może niech pan zostawi swój numer kontaktowy.
Tak.
Teraz wszyscy słuchacze z naszego regionu pana usłyszą, to może ktoś faktycznie jak znalazł czarny portfel w tych okolicach kościoła, czy chociażby na Wita Stwosza, to być może do pana za chwilę zadzwoni.
Chodzi mi właśnie o dokumenty bardzo ważne.
Mhm, to jakby pan mógł ten numer telefonu swój teraz zostawić.
Już podaję. sześćset trzy dwieście trzy sto trzydzieści siedem.
sześćset trzy dwieście trzy sto trzydzieści siedem. Dobrze, mamy zapisane w takim razie. E, za chwilę jeszcze powtórzę ten numer, gdyby ktoś znalazł czarny skórzany portfel, panu zależy przede wszystkim na dokumentach, to proszę dzwonić sześćset trzy dwieście trzy sto trzydzieści siedem.
Bardzo dziękuję.
Ten numer jeszcze na koniec naszej mm, tej audycji Temat dla reportera na pewno powtórzę. No i czekam y, na kolejny telefon w związku z tym, że trwa temat dla reportera i odbieram właśnie ten telefon. Halo, dzień dobry, witam.
Dzień dobry. Proszę pana, chciałam przekazać moje spostrzeżenia.
Mhm.
Otóż przy ulicy Obrońców Pokoju mamy budynek banku. Od lat wkoło budynku wiszą lampy, białe kule. Nigdy te lampy nie były umyte. Szpecą. To jest przelotowa ulica, centrum miasta. Przydałoby się uzupełnić brakujące i uszkodzone lampy oraz umyć je. Idą święta, idzie wiosna, a ten budynek jest naprawdę jednym z najbardziej zaniedbanych, jeśli chodzi o elewację. No, może by się coś dało zrobić, może dyrekcja banku pomyśli, żeby w swoim obejściu.
No, myślę, że to już dyrekcja banku powinna, właśnie to dyrekcja banku myślę, że już powinna nad tym pieczy trzymać.
Tak, tak, tak.
Natomiast co do lamp, to nie wiem, czy to są lampy właśnie miejskie, ale to się dowiemy w takim razie, przekażemy tą informację.
No te, które wiszą, tam są potłuczone, może i wiatr potłukł, może i, i...
A to one są, mówi pani, na elewacji banku.
Na zewnątrz budynku wiszą.
Ach, na elewacji banku.
Na zewnątrz. Tak, tak, tak. Idzie wiosna, naprawdę tak brzydko to wygląda. I od tylu, tylu lat nie były te lampy, pewnie jak wiszą, nie były jeszcze umyte. No naprawdę brzydko to wygląda. A druga sprawa, jeszcze chciałam też prosić może o interwencję albo wyjaśnienie. Nasz piękny, odrestaurowany budynek P K P. Brak jest szyldu z napisem dworzec kolejowy.
Mhm.
Podczas remontu wykonawca zdjął ten napis, bo wiadomo, musiał zdjąć, a po ukończeniu nie został z powrotem zamontowany. Być może były, był ten napis uszkodzony, nie wiem, może nie pasował jakoś, ale komisja, która odbierała wykonanie prac po remoncie dworca, Nie zareagowała, nie, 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 nie interweniowała, że powinien ten napis wrócić albo zamontować nowy. Wszędzie, gdzie jesteśmy, widzimy dworce i każdy ma swój, swój szyld. No w Głogowie niestety tak jak w Lubowcach było.
Tylko że, tylko wie pani co, ja tutaj ja pani przerwę, bo tutaj mamy informację, bo to było też dość głośno na ten temat, że dlaczego nie ma napisu.
Tak, i tak.
Otóż napisu nie ma, ponieważ nie zgodził się na niego konserwator zabytków. Tam nigdy napisu, z tego co ja pamiętam, to nie było.
Co to za konserwator? Co pan mówi?
No, konserwator na zabytków nie wydał zgody na to i dlatego właśnie nie mamy napisu dworzec kolejowy na dworcu kolejowym.
Wiedziałam o tym.
Ale z tego co pamiętam, to stare zdjęcia również, na starych zdjęciach też napisu dworzec kolejowy nie było, nawet w języku niemieckim.
Ale przecież jest tyle zabytków. Ale mamy też również są zdjęcia, gdzie, gdzie był ten napis i zostały jeszcze
Ale to mówimy o zdjęciach z lat trzydziestych na przykład, czy mówimy o zdjęciach z lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych?
późniejszych, późniejszych, nie pamiętam.
No to nie, nie, to na pewno nie, to nie, to konserwator zabytków na pewno nie wyrazi zgody na coś takiego, także, także no szyldu z napisem dworzec na pewno nie będzie.
Postaram się wyszukać. No to, a Wrocław, duże miasta, to są też budynki zabytkowe.
Tylko że tam na tym budynku, z tego co pamiętam, zawsze napis był. Właśnie to chodzi też o ten kontekst cały historyczny. No ja nie jestem konserwatorem zabytków, nie będę nawet się wypowiadał za konserwatora zabytków, natomiast wiem, że zgody tutaj w tym przypadku akurat nie było na napis dworzec kolejowy.
Mhm, mhm. Mhm. Nie było, no to, to, to wygląda to fatalnie. Wtedy ja mieszkam już czterdzieści lat w Głogowie i pamiętam, że napis był.
Mhm.
No i konserwator wtedy nie miał uwag, a teraz może zmienić, mówię żartobliwie, konserwatora. <laughs>
Wie pani co, no nie wiem, no, ja, i dostaliśmy taką informację, bo wiem, że było głośno na ten temat, na temat napisu właśnie na dworcu kolejowym.
Mhm. Mhm.
Była taka informacja, że nie było zgody konserwatora zabytków. No i taka jest decyzja na chwilę obecną. Czy to się zmieni? No jak się zmieni, to na pewno państwa poinformujemy, choć raczej trudno będzie przekonać konserwatora zabytków, żeby taki napis ponownie się pojawił na budynku dworca P K P, dworca kolejowego w Głogowie. Natomiast to ten Bank Obrońców Pokoju i uszkodzone lampy i te, że trzeba byłoby je też umyć, to może się zwrócimy faktycznie do dyrektora banku. Być może to też jest zabytkowy budynek, konserwator zabytków może też powie, że trzeba umyć te lampy.
Ale umyć lampę to, to, to porządkowe, wynajmą porządkową firmę i, i umyję lampy.
Tak, tak, jak najbardziej. No zobaczymy, czy może coś tam się da w tym temacie zrobić. Bardzo dziękuję za ten telefon. Jedną sprawę mogliśmy rozwiązać, drugą mam nadzieję rozwiążemy na dniach i, i, i te lampy faktycznie może zaświecą zupełnie innym blaskiem, nieprzytłumionym brudem. Bardzo dziękuję, pozdrawiam i do usłyszenia i czekam na kolejny telefon, można powiedzieć ostatni już, rzutem na taśmę się ktoś do nas dodzwonił. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry. Ja odnośnie, proszę pana, tego, ta pani słuszną rację miała odnośnie tego dworca kolejowego.
Mhm.
Przecież to jest nasza wizytówka. Co nas obchodzi, że za Niemców nie było y, nazwy y, dworca Głogów? My żyjemy tu w Polsce, to jest nasz Głogów i było takie, co ten konserwator zabytków, to jacyś ludzie po prostu, nie wiem, przecież to nie może tak być, żeby nie było na dworcu wychodząc, przyjeżdżając, żeby nie było napisane dworzec Głogów kolejowy.
Ja, wie pani co, bo
No to, to, to jest paranoja. Konserwatorzy zabytków są po prostu jacyś niedouczeni chyba. My zwykli ludzie wiemy, o co chodzi, a oni tutaj wymyślają, bo nie było przed wojną. A co nas przed wojną? To były niemieckie czasy.
tak jak najbardziej rozumiem to, natomiast jest wiele budynków, gdzie no, zachowuje się ten stan oryginalności do w stu procentach, no i tu akurat konserwator zabytków podjął taką, a nie inną decyzję. Czy słuszną, czy niesłuszną, no nie nam to oceniać niestety.
Niesłuszną, absolutnie, proszę pana. Konserwator zabytków to jest jakiś filozof, on tutaj jest, rządzi wszystkim. To po prostu po to jest prawo, żeby je zmieniać. Zmieniają we wszystkim, można obejść. Przecież można napisać, przecież to jest wizytówka Głogowa.
Znaczy, ja myślę, że najlepszym rozwiązaniem byłoby postawić po prostu z, z taki, taki napis przed dworcem, że tu jest dworzec P K P, jeśli już mielibyśmy mieć jakikolwiek napis.
Oczywiście, że to powinno być. A w ogóle to referendum zrobić w Głogowie, kto jest za tym, żeby... Co konserwator...
O, i to, i, i widzi pani, i ten, i ten temat nie jest głupi. Faktycznie, może zrobić referendum.
Oczywiście, przecież my nie jesteśmy Niemcami. Jak słyszę, że przed wojną nie było i teraz nie musi być. No kto to wymyślił, proszę pana?
Y
My żyjemy w Polsce, my jesteśmy Polakami, w ogóle do tamtych czasów nie powinniśmy wracać. Powinien być dworzec i koniec. Ten konserwator zabytków niech się po prostu w głowę stuknie za przeproszeniem. Ta pani ma rację. I referendum powinno być.
mhm, dobrze, zapisujemy sobie referendum w takim razie w sprawie napisu dworzec.
Na pewno wszyscy, na pewno wszyscy w Głogowie by się, by się wypowiedzieli, że ma być dworzec yy, napisany.
No i tu nie byłbym akurat tak w stu procentach pewien, ale, ale zapiszę sobie, że może referendum w sprawie nazwy na dworcu.
Na pewno. Oczywiście, przecież to jest skandal, żeby nie było y, dworca. Tyle lat był, my żyjemy tutaj od początku w Głogowie i nie ma, nie ma napisane, że dworzec kolejowy Głogów. No kto to widział? To skandal jest.
Dobrze.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Dziękuję, pozdrawiam. Ostatnio widziałem bardzo ładny napis, y, dworzec w Głogówku ma bardzo ładny na- napis, że to jest dworzec kolejowy, ale to jest napis w ogóle zupełnie poza, poza na peronie zaznaczony, bardzo ładnie to wygląda. Odbiorę jeszcze jeden telefon, bo tu widzę, że dzwoni do nas słuchacz. Halo, dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Ja chciałam podzielić się z taką przykrą dla mnie informacją.
Mhm.
Y, wiadomo, y, słońce świeci, y, śnieg stopniał i wyszły na trawnikach nasze ozdobniki, kwiaty, które nie powinny tam kwitnąć. Chodzi mi o zabrudzone trawniki przez pieski.
Te brzydko pachnące kwiaty. Mhm, te brzydko pachnące kwiaty.
Bardzo. Jest to bardzo brzydkie. Ja mieszkam na Koperniku. Jest mi bardzo przykro, bo idąc chodnikiem widzi się coś paskudnego. Nie wiem, czy jest jakiś sposób bardziej zmobilizowania lub uświadomienia posiadaczom cudnych piesków, że trzeba po nich sprzątać.
No, wie pani co, no to...
To jest przykre.
To jest temat, który do nas powraca jak bumerang co roku. Co roku na wiosnę zawsze po, no, bo chciałem powiedzieć po śniegu, ale śnieg akurat było tylko w tym roku w sumie. E, zawsze, zawsze ten temat na wiosnę wraca i o tym temacie też dość głośno mówiliśmy, bo chociażby mówiliśmy o bulwarze, który został wysprzątany, a następnego dnia znów było y, od tych kwiatków naprawdę, tych kwiatków naprawdę było sporo, więc nie mam pojęcia, co można by było jeszcze powiedzieć.
Tak.
Wiem, że są takie plany, żeby karać mandatami tych, którzy byli chociażby ujęci na kamerach monitoringu. Mm, tyle, że pytanie, na ile to podziała i na ile szybko da się złapać takie osoby. E, no drodzy słuchacze, no tylko apelujemy przede wszystkim, macie pupila, posprzątajcie po tym pupilu, no bo to jakby nie było, mm, trawniki też są wizytówką naszego miasta. Jak zacznie coraz więcej osób, mam nadzieję, spacerować po mieście, no to będziemy mieli widok przeokropny, mm, jeśli będziemy widzieć tylko i wyłącznie takie właśnie, jak tu pani określiła, kwiatki. Służby wiem, że starają się posprzątać jak tylko mogą i starają się zrobić wszystko, żeby to wyglądało jak najlepiej, natomiast no, tych właścicieli psów jest więcej, myślę, niż służb i wystarczy jedno popołudnie, dwa popołudnia i jeśli ktoś nie posprząta, no to wygląda to naprawdę strasznie. E, także apelujemy tylko, żeby sprzątać po swoich pupilach, a to, czy ktoś sprząta, no to już mam nadzieję, że uda się mm, wyłapać takie osoby, czy sprzątają, czy nie sprzątają. Jak nie sprzątają, to zostaną odpowiednio, mm, odpowiednio ukarane jakimś mandatem, bądź chociażby na początku pouczeniem, co by nie karać ich od razu, bo może faktycznie komuś się powinęła noga raz pierwszy, nie miał woreczka ze sobą, ale tych woreczków naprawdę jest też dość sporo, chociażby przy śmietnikach. Tak przynajmniej widziałem ostatnio. Więc drodzy słuchacze, pamiętajcie o tym, żeby sprzątać po swoich pupilach. E, bardzo dziękuję za dzisiejszy temat dla reportera, troszkę dłuższy dzisiaj, e, ale też i telefony się przedłużyły. E, no i przypominam jeszcze, że dzwonił do nas pan, który zgubił wczoraj portfel z dokumentami, e, czarny portfel, skórzany. Mm, zależy mu na dokumentach, nie na mm, gotówce. Gdyby ktoś miał mm, właśnie ten portfel w posiadaniu z dokumentami, to numer kontaktowy do naszego słuchacza sześćset trzy dwieście trzy sto trzydzieści siedem. Dzisiejszy temat dla reportera kończę, piątkowy, i zapraszam w poniedziałek po godzinie dziewiątej piętnaście na kolejną audycję.
W poniedziałki, środy i piątki od godziny dziewiątej piętnaście temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. W każdy poniedziałek, środę i piątek od godziny dziewiątej piętnaście temat dla reportera.